Witam Was w rowerowym Day Vlogu. Mamy tutaj o kolejny odcinek, jesteśmy w pyszne.pl. Jedziemy zobaczyć jezioro Żywieckie za moją tutaj stroną. Pokażę Wam, jak to wygląda tu pięknie. Jezioro Żywieckie. Tak to wygląda. Wygląda tu przepięknie. Macie Żywiec, Jezioro Żywieckie. Jesteśmy w kierunku miejscowości Zarzecze. Udajemy się teraz do Żywca, bo muszę się wrócić niestety, taki kawał drogi miałem. Zobaczyłem, nawet fajnie się tutaj, fajnie się tutaj jeździ. I tutaj możecie wypocząć, możecie zwiedzić. Tylko nie w taki deszcz i nie w taką pogodę. No niestety. Miałem taką sytuację, że jechałem tutaj na Pyszne. Ja myślałem, że pojadę gdzie indziej. I było na fajnie, wam powiem. I to się ląduje w tamtym tygodniu. Więc git. Samolot tutaj leci niedaleko, bo go słyszę właściwie. A jadę środkiem drogi. Dlatego jademy dalej. Nagrywamy to jeszcze raz. Zakończenia odcinka rowerowy tej vlogów. Zarzecze, Jezioro Żywieckie. To naprawdę był piękny widok, zobaczyć tam jezioro. Tam byli tacy ludzie, tam opalali z dziećmi. I to był naprawdę bardzo ładny widok, zobaczyć to, powiem wam. Niech najdalej Pyszne mnie wysyła, to będę pokazywał więcej odcinków z rowerowej day vlogów. Ten odcinek ląduje na czwartek i uwaga do tego odcinka. Nie będę nagrywał ludzi, bo to, żeby nie było ich twarzy na internecie, nigdy nie będę pokazywał ludzi na internetach. A teraz powiem wam jedno, komentujcie, subskrybujcie mój kanał na bieżąco, bądź serią z rowerowej day vlogów. Like, komentarz. Na końcu ekranu znajdziecie dwa playlisty i tam znajdziecie jeden link na subskrypcję mojego kanału. A dzisiaj pod koniec wam powiem, link w opisie wysyłam wam do was. I oczywiście tutaj pyszny jestem, więc link do pyszne.pl znajdziecie link w opisie, więc zamawiajcie w terenach Żywca, a ja tam będę. Nara.